Chcemy oznakowania naszych produktów, rodzimych produktów w marketach, w sklepach, żeby one były y, znakowane znakiem graficznym, znakiem, znakiem flagi, ale również nie chodzi też tylko o to, żeby by, ludzie widzieli tą polską flagę.
Chcemy zwrócić uwagę na, na problemy rolnictwa, ponieważ stacje do waszej stacji akurat może wielkich pretensji nie mam, natomiast do stacji wiodącej, wiodących propagandystów mam pretensje, ponieważ mówi się o strajku, mówi się o pustce intelektualnej, mówi się o nas jako o bandytach.
Nie, ludzie, żeby zobaczyli różne, wiele różnych flag, co przyjeżdża tak naprawdę, co jemy, co jemy w Polsce, bo wiele artykułów, które dzisiaj znajdujemy yy, na półkach sklepowych, nie jest polskie.
Widzimy tutaj panie bandytki z, z pierwszej ligi.
Chcemy, żeby było minimum te pięćdziesiąt do pięćdziesięciu jeden procent towarów z Polski.
A nie mówi się o problemach. Mówi się o strajku, mówi się o tym, że rozrabiamy, że przyjechaliśmy po to, żeby uprzykrzać warszawiakom życie i dzień.
Bo jesteśmy na, na, na dzień dzisiejszy jesteśmy odcięci całkowicie od rynku. Nie mamy gdzie sprzedawać. Dusimy się ze swoim towarem, ograniczenia embarga, nie możemy sprzedawać do Rosji, gdzie, gdzie tak naprawdę yy, nie byłoby tego embarga, Rosjanie dalej chcą od nas kupować.
A my przyjechaliśmy powiedzieć o problemach. Dlaczego nikt nie mówi o naszych problemach, które są? No jak do nas jak nie ma problemów? Przede wszystkim niekontrolowany napływ żywności z zachodu, marnej jakości, chora polityka względem asekuracji co do A S F-u.
Chcą ten kupować towar. Druga rzecz, trzeba duży... Pokazujemy ministrowi, chcieliśmy wskazać, oczywiście nie było, nie było możliwości z nim porozmawiać. Chodzi o kontrolę fitosanitarną, tego co, co jest wwożone.
No tu jest problemów masa.
Tak naprawdę u nas zrobił się tak dziki kraj, że można wszystko wwieźć do Polski, przepakować jako polskie i sprzedać.
Przede wszystkim no ceny to są tutaj my akurat nie, nie, nie chcemy komunizmu może i minimalnych cen, ale, ale chcemy znakowania produktów kraju.
Nikt tego nie kontroluje. Kontrole fitosanitarne sanepidu czy weterynarii w ogóle nie działają.
Chcemy, problemy są
Witamy jeszcze raz serdecznie. Jesteśmy po rozmowie z panem premierem Morawieckim. Przedstawiliśmy mu swoje postulaty jako Agrounia. Wystosowaliśmy taki wniosek, aby to on był przewodniczącym takiej inicjatywy spotkań Agrounii z rządem, żeby to on zmobilizował Ministerstwo Rolnictwa, ministra, ministra Ardanowskiego, żebyśmy my ze swojej strony wykazaliśmy dobrą wolę, zrobiliśmy krok w tył, my zaprosiliśmy do rozmów. Mamy zapewnienie pana premiera, że w ciągu tygodnia takie spotkanie, pierwsze takie robocze spotkanie zostanie zorganizowane. Mamy również zapewnienie, przedstawili, przedstawili, przedstawiliśmy panu premierowi również wszystkie postulaty, jak i problemy, z którymi boryka się dzisiejsze sadownictwo. Powiedzieliśmy o niekontrolowanym imporcie wszystkich żywnościowym tak naprawdę z Ukrainy. Przedstawiliśmy też swoje koncepcje i tutaj mamy zapewnienie w miarę możliwości oczywiście rządu, że będą zwiększone kontrole fitosanitarne towaru, który przyjeżdża z Ukrainy. Będzie na pewno, pan, pan premier nas zapewnił, że nie będzie to jakieś od razu boom, ale, ale systematycznie te kontrole na pewno się zwiększą.
Nie da się tego, ale myślę, że z naszej inicjatywy dojdzie do tego, że siądziemy i normalnie zaczniemy rozmawiać i doprowadzimy do jakiegoś kompromisu, który spowoduje, że będzie lepiej, że ten sezon się już więcej nie powtórzy.
Dzień dobry, szanowni państwo. Jesteśmy dzisiaj w gminie Jasieniec. Jest z nami marszałek Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, pan Marek Kuchciński, marszałek Senatu, pan Stanisław Karczewski i premier Mateusz Morawiecki. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj, aby powiedzieć o przyjętym przez Sejm, przyjętej przez Sejm ustawie dotyczącej przyznania emerytury plus. Bardzo proszę o zabranie głosu pana marszałka Marka Kuchcińskiego.
Proszę Państwa, przybywamy dzisiaj do Jasieńca do, na spotkanie z klubami seniorów, żeby przekazać Państwu tę uroczystą, e, bardzo dobrą wiadomość o tym, że w całej Polsce emeryci i renciści e, dzisiaj w Sejmie, Sejm podjął decyzję, że będą otrzymywali dodatkową emeryturę, tak zwaną trzynastkę emerytalną. Jest to, proszę Państwa, ważne z dwóch względów. Po pierwsze, że wychodzimy naprzeciw tym wielkim zaległościom, które od wielu, wielu pokoleń widzieliśmy, tej nierówności. Ludzie starsi, w różnych miejscach Polski mieszkający nie mieli takiego wsparcia ze strony państwa, na jakie, jakie było potrzebne. A po drugie, bardzo dobra ustawa przygotowana, przedstawiona przez rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego spotkała się z bardzo dobrą opinią i przyjęciem w Sejmie. Były dyskusje, ale w zdecydowanej większości posłowie wczoraj zaczęliśmy pracę, dzisiaj skończyliśmy pracę. Posłowie przegłosowali tę ustawę, a to oznacza, że działamy skutecznie, szybko, szczególnie gdy są dobre ustawy. Mam nadzieję, że w przyszłości będziemy również dla dobra Polski i państwa Polaków tak pracować.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Bardzo dziękuję. Proszę teraz o zabranie głosu pana Stanisława Karczewskiego, marszałka Senatu.
Dziękuję bardzo. Przyjeżdżamy do Jasieńca z dobrą wiadomością dla seniorów, dobrą wiadomością dla emerytów, dobrą wiadomością dla e, rencistów, tych, którzy pobierają z KRUS-u, tych, którzy pobierają emerytury z zusu. To bardzo dobra wiadomość dla nas wszystkich, dla prawie dziesięciu milionów Polaków. To usłyszeliśmy również podczas rozmów tu z seniorami. To kolejna, kolejny etap wzmacniania emerytów, wzmacniania osób w wieku podeszłym. Polskie społeczeństwo starzeje się. To naszym obowiązkiem, obowiązkiem rządzących jest wspieranie tych środowisk, wspieranie tej, tej grupy Polaków. W rozmowach dziś z emerytami, z rencistami, z seniorami słyszeliśmy, że czekali na te rozwiązanie, I że są bardzo wdzięczni, że tak szybko ta ustawa została przeprowadzona. Chcę Państwu powiedzieć, że w przyszłym tygodniu Senat na kolejnym posiedzeniu jedenastego dwunastego kwietnia podejmie tą ustawę. Jestem przekonany, że również i apeluję o to do senatorów Platformy Obywatelskiej, aby również z nami poparli te dobre, kolejne rozwiązanie dla rencistów i emerytów, dla seniorów. To kolejne rozwiązanie, bo pierwsze to obniżenie wieku emerytalnego, na co też środowisko emerytów bardzo czekało. To również leki siedemdziesiąt pięć plus, a dziś miałem okazję właśnie z osobami w wieku podeszłym rozmawiać na ten temat i oni mówili, jak to jest bardzo ważne, istotne rozwiązanie dla nich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie marszałku. Szanowni Państwo, proszę teraz o zabranie głosu pana premiera Mateusza Morawieckiego.
Szanowni Państwo, jak się przyjeżdża czasami na spotkania, to mówi się, że jest jedna dobra wiadomość i jedna niedobra, ale my dzisiaj przyjechaliśmy z tą jedną dobrą, bardzo dobrą, najlepszą wiadomością, jaką można było przyjechać, bo wiadomością dotyczącą właśnie Emerytury Plus. I chcę podziękować panu marszałkowi Sejmu, panu Markowi Kuchcińskiemu i wiem też awansem panu marszałkowi Senatu Stanisławowi Karczewskiemu za takie sprawne procedowanie tej ustawy, bo chcemy jako Prawo i Sprawiedliwość rzeczywiście oddać trochę tej sprawiedliwości takiej dziejowej, historycznej naszym seniorom, naszym mamom, ojcom, dziadkom, babciom. To wy budowaliście Polskę po drugiej wojnie światowej, potem staliście w tych długich kolejkach za masłem, czasami chlebem, często za chlebem. Sam stałem za chlebem, więc wszyscy musieli też stać za chlebem na pewno. Takie były czasy. Za podstawowymi artykułami spożywczymi, a potem w czasach trzeciej Rzeczpospolitej ta ojczyzna trochę zapomniała o was wówczas i chcemy poprzez nasze rządy, poprzez to, co robimy, dać wyraz naszej wdzięczności. No to nie jest żaden prezent, to jest po prostu ogromny, ogromny znak wdzięczności, docenienia działań naszych rodaków, naszych seniorów, naszych emerytów. Miał rację ksiądz Piotr Skarga, kiedy mówił, że ojczyzna to wielka łódź, bo rzeczywiście na tej łodzi płyną wszystkie pokolenia. Jesteśmy razem jedną wielką rodziną, stąd nasz program, nasza piątka Prawa i Sprawiedliwości to jest piątka, która myśli o dzieciach, które się rodzą, dostają pewne wsparcie ze strony państwa do osiemnastego roku życia, później pracują, też dostają wsparcie w postaci pracy bez podatku do dwudziestego szóstego roku życia. Później mają obniżony podatek o sześć procent, czyli jeden punkt procentowy, a nawet więcej. Później Mają właśnie emeryturę plus. To jest nasze patrzenie na całe społeczeństwo w takim pewnym całościowym wymiarze. I szanowni państwo, niektórzy mówią o deficycie budżetowym, a ja chcę przede wszystkim mówić o deficycie solidarności, który był widoczny w naszym państwie, w naszej ojczyźnie. I my ten deficyt solidarności rok po roku systematycznie niwelujemy. Ale niwelujemy go tak, że jednocześnie ten deficyt budżetowy też staje się coraz mniejszy, bo w czasach naszych poprzedników deficyt budżetowy sięgał siedem procent, prawie osiem procent, sześć procent i nie było wtedy pieniędzy na emerytury plus. Były środki zabierane z O F E, podwyższane V A T, a nie było środków na emerytury plus. My dzisiaj rzeczywiście dokonaliśmy tego budżetowego wysiłku i mamy zagwarantowane już te środki w budżecie, żeby emeryturę plus wypłacić. I chcę tą dobrą wiadomością tutaj właśnie ze wszystkimi naszymi rodakami, ze wszystkimi emerytami, rencistami się podzielić i zaapelować do opozycji, żeby wspierała nasze dobre projekty, żeby nikt nie nazywał ich tak, jak jeden z czołowych liderów Koalicji Europejskiej nazwał to ochłapem czy rozdawnictwem i jeszcze paroma nieładnymi określeniami, których nawet tutaj nie użyję. My traktujemy to jako wyraz solidarności z naszymi seniorami, z naszymi wspaniałymi seniorami i cieszę się raz jeszcze, że mogliśmy w takim ekspresowym tempie uchwalić tę ustawę. Panie Marszałku, bardzo serdeczne podziękowania i jestem przekonany, że ona pozwoli nam budować bardziej solidarne społeczeństwo. Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję, panie premierze. Szanowni Państwo, czy w temacie konferencji macie jakieś pytania? Program Emerytura Plus.
Panie premierze, było dzisiaj wiele mowy o Mateusz Dolatowski, Fakty T V N. Było wiele mowy o budżecie. Ja bym chciał spytać o ten budżet. Czy w tym budżecie wystarczy pieniędzy, dodatkowych pieniędzy dla nauczycieli?
Czy jest jeszcze jakieś pytanie?
Dzień dobry, Andrzej Wyrwiński, Polsat News. Panie premierze, widzieliśmy, że spotkał się pan z rolnikami. Jak wyglądało to spotkanie? Jakie są wnioski z tego spotkania? Czy będą kolejne spotkania?
Bardzo dziękuję. Poza zakresem, ale premier odpowie.
Dziękuję bardzo. Ale merytoryczne, konkretne pytania, także dziękuję za nie. Pierwsze mogę powiedzieć, że rzeczywiście w tym roku będzie, e, będzie Bardzo ważne, żebyśmy spróbowali spiąć nawet bez żadnej nowelizacji tę piątkę i to się powinno udać. To nie jest pewne, zresztą gdyby taka nowelizacja musiała, nowelizacja budżetu musiała wystąpić, to też nie jest nic wielkiego. Nasi poprzednicy wiele razy, czy nie raz w poprzednich czasach budżet był nowelizowany. W przyszłym roku będziemy starali się trzymać w ryzach tak zwanej stabilizacyjnej reguły wydatkowej i w ryzach najważniejszego parametru z parametrów budżetowych dla Unii Europejskiej, czyli deficytu budżetowego poniżej trzech procent. Przy czym warto przy tej okazji raz jeszcze podkreślić, że Platforma Obywatelska i P S L w latach swoich rządów złamali ten e, wymóg unijny pięć lub sześć razy, pięć na pewno przez te osiem lat swoich rządów. A my ani razu nie złamaliśmy i nie złamiemy ani w tym roku, ani w kolejnym. Chcemy trzymać się w ramach tego reżimu europejskiego, pozytywnego reżimu trzech procent deficytu budżetowego. Przy czym zaznaczam, że jednocześnie w proporcji do P K B będzie malał dług, czy maleje dług. W zeszłym roku zmalał już, w dwa tysiące siedemnastym po raz pierwszy w historii trzeciej Rzeczpospolitej zła-, zmalał w wartościach bezwzględnych, spadł w wartościach bezwzględnych, a w tym roku mamy szansę również utrzymać się na bardzo podobnym poziomie co do wysokości długu publicznego do poprzedniego roku. A więc wszystkie nasze wydatki są dobrze skalkulowane. Mają one charakter również makroekonomicznego impulsu antycyklicznego. To przepraszam za żargon, ale tak naprawdę znaczy to tyle, że kiedy gospodarka spowalnia, to wynalazkiem Keynesa sprzed osiemdziesięciu lat było to, że państwo musi wtedy, powinno wtedy wpompować trochę pieniędzy w szeroko rozumianą gospodarkę. A więc my, odtwarzając połączenia P K S-owe, rozmawiałem o, to, o tym tutaj z państwem, e, czy właśnie tworząc ten dodatek, ten, tę emeryturę plus, albo dodatek pięćset plus, albo inne projekty, tak jak obniżanie podatków, my zostawiamy dużo więcej pieniędzy w społeczeństwie. I społeczeństwo wie najlepiej, jak te pieniądze spożytkować. Ja mam nadzieję, że będą one spożytkowane na polskie produkty. Bo przejdę tutaj do drugiego pytania. Jednym z postulatów, o który bardzo słuszny dopominali się tutaj trzej panowie z reprezentujący środowiska rolnicze, środowisko sadowników konkretnie, przede wszystkim sadowników, środowisko producentów jabłek, było to, żeby w polskich sklepach była minimalna Minimalny procent produktów musiał być pochodzenia polskiego. I ja absolutnie wspieram tego typu postulaty. Niestety w niektórych przypadkach Unia Europejska nie zgadza się na to, ponieważ uważa, że jest to preferencyjne traktowanie produktów krajowych. Jednak jak słyszeliście Państwo mój postulat i moje, i to, co starałem się zasygnalizować, żeby na półkach sklepów dużych, wielkopowierzchniowych, dyskontów było co najmniej ileś towarów producentów, a nie tylko tych, które są um, pod tak zwaną marką własną. To jest właśnie również krok w kierunku takim, żeby polskim producentom, w tym producentom jabłek, ułatwiać wejście na polskie stoły, żeby ten łańcuch pośredników był jak najkrótszy, od producenta do polskiego stołu, żeby nie było tych pośredników, którzy zabierają marżę. Po to właśnie apelujemy o łączenie się w grupy producenckie. Po to z, zmieniliśmy to też, dziękuję panom marszałkom, w trybie sprawnym, szybkim przepisy o spółdzielniach rolniczych. Właśnie po to, żeby spółdzielcy rolniczy mieli większą siłę negocjacyjną względem producentów. Tu usłyszałem od tych trzech panów, z którymi rozmowa była dla mnie bardzo konstruktywna, bardzo pozytywna. Mam nadzieję, że dla nich również. Usłyszałem to, że jest w okolicy jeden zagraniczny producent koncentratu i że ten producent zachowuje się jak monopolista. Tak mi powiedzieli ci panowie, że zachowuje się w sposób nieuprawniony, wykorzystując swoją siłę negocjacyjną, swoją siłę nabywcy względem polskich sadowników. I na pewno będę prosił odpowiednie urzędy Rzeczypospolitej, które są do tego powołane, żeby zweryfikowały ten stan rzeczy, o którym usłyszałem od panów producentów, producentów jabłek. Było też pytanie o to, czy będzie dalej jakieś spotkanie. Owszem, obiecałem i na pewno dojdzie do spotkania ze środowiskiem sadowników w Warszawie w ciągu najbliższego tygodnia pod moim patronatem. Obiecałem im ten mój patronat. Będę odbiorcą tych informacji, będę starał się wszystko to, co jest zgodne z prawem Unii Europejskiej, jak najszybciej wdrażać po to, żeby poprawić los polskich sadowników. W tym była mowa na przykład o kontrolach fitosanitarnych, kontrolach weterynaryjnych wwożonych produktów z zagranicy, w tym na przykład z Ukrainy. I tutaj również będę do odpowiednich inspekcji um, apelował i nie tylko apelował, ale też egzekwował, żeby w tym sezonie nadchodzącym te kontrole były dużo częstsze, zgodne zresztą z wymogami sztuki. Musimy kontrolować jakość, skład chemiczny, żywności, która do nas jest wwożona na zasadzie układu, o, układu stowarzyszeniowego pomiędzy Unią Europejską na przykład, a Ukrainą. I na pewno będziemy skrupulatnie dochowywać należytej staranności właśnie, żeby przebadać tę żywność, bo dla nas najważniejszy jest los polskich rolników. I ten los się zmienia. Ja chcę też podkreślić jedną rzecz, o czym powiedziałem panom, z którymi dzisiaj spotkałem się i mam wrażenie, że się zgodzili, chociaż nie chciałbym za nich odpowiadać, że tyle, ile rząd Prawa i Sprawiedliwości zrobił dla wsi polskiej, to wcześniej nikt tego nie wykonał. I mam tutaj na myśli nie tylko mechanizmy rolne, ale przede wszystkim te nasze wielkie programy społeczne, programy rozwojowe, takie jak pięćset plus, jak Fundusz Dróg Samorządowych. Tutaj rozmawiałem właśnie z Państwem w grupie o różnych naszych projektach i dziękuję za te opinie, bo one utwierdzają mnie w przekonaniu, że są to bardzo prospołeczne, prorozwojowe projekty, dobrze oceniane przez ludność terenów na terenach wiejskich, małych miejscowościach, większych. I dziękuję za tą rozmowę dobrą, konstruktywną. Jestem przekonany, że będziemy z mozołem, ale mam nadzieję w miarę w tempie budować odpowiednie mechanizmy takie, żeby kwartał po kwartale, sezon po sezonie los rolników polskich, polskiej wsi był coraz lepszy.
Bardzo dziękuję, panie premierze.
Dziękuję bardzo. Przepraszam, że tyłem stałem do niektórych z Państwa, tak nas tutaj ustawiono.
Szanowni Państwo, na tym kończymy dzisiejsze spotkanie. Bardzo dziękuję za obecność i do zobaczenia wkrótce.
Mam plecy z tyłu. Dziękuję bardzo.